Cześć, siemaneczko widzki i widzowie. Dzisiaj wam pokażę, jak zmienić nazwę na Epic Games. I ja mam takie, więc tak. Właśnie wchodzimy w swoją ikonę. Klikamy konto. Odpala nam się. I mamy coś takiego. Ja zaraz zrobię tak po boku. O, że tylko zrobię coś takiego. O. I wtedy wy klikacie na przykład tu albo tu, jak już wpiszecie swoją nazwę, dajecie y, po prostu wpisujecie swoją nazwę, dajecie może Enter albo Continue, co tam jest dalej, bla bla bla. Teraz można już zamknąć swoją całą przeglądarkę, na której jesteście. I tak. Dajemy, jeśli na przykład zamkniemy Epic Games, to też zamknę. I włączymy go jeszcze raz. Spojrzymy. Możecie mieć inną literkę. I może nie ma. No ja mam, bo dopiero dzisiaj zmieniłem. I to. No to tak. A, i jeśli znacie swój e-mail i tak dalej, i tak dalej, no to i hasło. No to to jest dla tych osób. A ci, co nie mają, to wyłączyć film, bo to będzie potrzebne. Już nawet domyślacie się. Jak jesteś na swojej ikonie, klikamy wyloguj. Cofa nas do logowania. No to tak, dajemy adres e-mail, wpisujemy. Ja wpiszę tak, bo nie mogę przecież dać tego. Ok. Jak już zrobiliście, klikamy kontynuuj. Robi nam się. Ok. I teraz trzeba podać hasło. No to to samo, jeśli znacie, to robicie. Cześć, bo ja muszę sobie dać oczko. O nie, za dużo. Tutaj. Pyk. Dobra, teraz zasłonię. I jak wpisaliśmy już nasze hasło, dajemy zaloguj się. Wtedy jak y, zrobicie, jeśli już zrobicie swój e-mail dacie, to wyskoczy wam coś takiego, że macie na górze macie e-mail, gdzie mam zasłoniętą rękę i wpisujecie po prostu hasło. Będą wiedzieli, że to już wasze konto.
I teraz nas loguję i pyk. Trwa przygotowanie, coś tam, coś tam programu. No i teraz jesteśmy na Epic Games swoim. Klikamy tu i mamy swoją już nazwę. I teraz można na przykład wejść już w swoją grę, czyli na przykład inną, Fortnite i tak dalej, gdzie jest dużo osób, gdzie wyświetla się Wam swoja nazwa. Więc no, no to tak, ja z Wami też pogadam. Yy, można też, yy, dobra, <laughs> nieważne. Yy, można też zrobić sobie no, różne nazwy dla tych osób, co wiedzą, znają swój adres e-mail, to to jest specjalnie dla nich. No to zapraszam, no po prostu, żeby to zrobić. Jeśli nie znacie, no to przepraszam Was. Najpierw y, nie odpalajcie już kompa, bo widzicie, jak zmienić. Najpierw obejrzyjcie ten odcinek i najpierw zobaczcie sobie, o co chodzi, że bla bla bla. Może większość wie, większość wie, ale jeśli ci, co zaczynają dopiero grę i się nazwali i nie, i chcą za dwa tygodnie już zmienić, a ponoć to jest, będzie dwudziesty dziewiąty styczeń. E, więc no. To jest porada taka. Więc czekamy, żeby wam to jeszcze udowodnić, że to działa, więc dlatego mi się wgrywa Fortnite. I tak. I sponsorem naszego odcinka jest... Kurde, nie widać nic. Przepraszam, czekajcie. Dobra, robimy coś takiego, coś takiego, a w oczy mi daje. Ale nie będą mi płacić za to. G X Trust, czyli gamingowy fotel. Jest dobry, może sobie odpiąć i zapiąć swoją poduszkę albo sobie ściągnąć i wygodnie się na niej siedzi. Wam zaprezentuję. Wstawię sobie coś takiego. No też jak to się robi. A to nie było w planach. Tu mamy coś takiego. Jeśli ktoś posiada ten fotel, pisze w komentarzu. Mam ten fotel i tak dalej. A jeśli ktoś korzysta z Diablo Chairs, też może napisać. Albo ogólnie z innych tam dalej fotel gamingowych. Mm. Napiszę w komentarzu jakich jeszcze innych. O, w ogóle jestem. Przestraszyłem się teraz, co to za muzyka. Jest. Adam Podłoga dolar. Przepraszam za ten głos. Dobra, ja sobie to dam do góry. I macie swoje imię. Więc łatwo, łatwo. Mhm.
Yy, czekajcie, bo chcę coś sprawdzić. Czekajcie. A dobra, to w sumie, no to wesprzyjcie swój jakiś tam kod. Mhm. Więc co? Pa.